Osiemaneczko każdemu, kto ogląda mój kanał. I dzisiaj od razu z rana, od razu z rana sobie zaczynamy Minecrafta. Dzisiaj kurde zauważyłem, że ym, jakaś osoba mi lajknęła, że już zamiast trzynastu łapek w górę, to znaczy tych, wiecie, sub, subskryba, y, mam czternaście, więc bardzo Ci dziękuję na tym filmie. Ym, I w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj takie miejsce nasze, gdzie będą skrzynki i różne pierdoły. Ale dobra. Weźmy najpotrzebniejsze rzeczy, czyli miecze i tak dalej. Bo dzisiaj mam zamiar pójść do jakiejś jaskini się ponaparzać z naszymi... O! Składa się akurat tak, że teraz będzie noc, więc... Hmm. No miło, miło. E, ale dobra. Kurde, reklama mi tu perfidnie e, zrobiła się. I ja już pamiętam, skąd mam ten fajny blog. No trochę nieładnie to zrobiłem, bo wiecie, ziemia. Eee, dobra. Okej, ale nie powinno być łatwo naszym... Dobra. Mm. Um. No to poczekajmy trochę na te potworki nasze. Hello! Ja tu czekam. Hello! Hej! A, chyba jeszcze nie przyszły. No hello, ja tu chcę kogoś zabić. Czy ja czasem nie mam... No tak, mam kurde pokojowy. No, teraz jest git. <laughs> Dobra. No chodź, panie Lo, bo to jest y, zombie an android oczywiście. Android! Szkoda, że nie ma takiego filmu o androidach. Oh, fuck. Sorka, że jestem taki, wiecie. O ja, życie, regeneruj się. O ja. Eee, no możecie kurde gadać w komentarzach, że jestem jakiś... Jakiś ten, ale... Ja nie chcę za bardzo ryzykować.
Tam mamy normalnego zombiaka, więc jego będzie łatwo. Kurde, zombie creepery tam są. I zombie, i zombie minel. A tam już jest normalny creeper. Paręnaście zwyczajnych zombiaków. Yy, Okej. O, i tam jest właśnie creeper zombie. Nie wiem, czym on się różni od zwykłego creepera. On tak samo wybucha i ginie od tego. Zombie knigdy. Kurde, dwóch tu jest. Yy, on jest bardzo szybki, więc trzeba będzie uważać. Albo najlepiej uciekać do domku, do domku. Ała, kurde, już mnie bije. O Jezu, myszka! Nie! Zabiję cię! Tak, już prawie. Kurde, miecz mi się rozdupcył. Szybko, uciekać. A, uciekłem. <laughs> Kurde. Ja nie wiem, czy wiecie, ale ja czasami ze strachu albo pialdnę, albo ze śmiechu pialdnę. A najgorsze jest to, że ja sobie pierdzę w twarz, więc wielkie uznanie szacunku pod tym filmem. Okej. Pum, pum. Zawsze jakiś mieczyk. Ajajaj. Mm. Okej. No to naparzamy się dalej. No chodź, chodź. Ła! Surprise, motherfucker! Te, to jest zombie. To był zombie klasyka. O, tam jest... Widzicie tego płonącego? To jest właśnie zombie. To jest zombie Herobrine, którego spróbuję wam pokazać z bliska. Ym, tylko żeby jakiś... O! Zombie Herobrine. Tam jest. O, mogę wam pokazać z bliska zombiaka Slepela. No, wybuchaj. O nie! Pod moim domem nie, kurde. Pod moim bo domem by jeszcze wybuchł. Z mojego domu. A kys! Okej. Nie zginąłem chociaż. Kurde, zombie snakel. Też bardzo szybki. Ała. Widzicie, kurde, jaki szybki. Czasem go nawet tyle. Kurde, zwyczajny zombie. A, no dzisiaj tak trochę, kurde, walki. Ajajaj. No. Yy.
Dzisiaj trochę walki mamy. A nie, co było w poprzednim odcinku. Kurde, dwa zombie snakiery, tam jest daleko zombie Herobrine, dwa pająki. O, a ten to zombie pilate. Jakbyście nie wiedzieli. Tam jest kurde kościotrup. Eee. Nie wiem, czy wiecie, ale są tylko gatunki z zombie. Z szkieletów nie ma gatunków. No, z creepera to jest creeper zombie tylko. Ale chociaż mamy jakichś bossów tutaj. Chodź, chodź, chodź. Chcę, chcę zabić szkieleta. Pierwszy raz w życiu zabiję szkieleta. No chodź, chodź. Zapraszam. Okej, zabijać go. Oła, kurde, salza. Minecraft. Za Minecraft. Ta szybko zamykać. Ała. Aaaa! Medyk. Medyk. Pomocy. Ludzie. Mam w sobie strzały. Strzały. Pomocy. A, a. Ale czekajcie, on mi przecież strzelał w głowę. Ludzie, on mi strzelił... Ej, ludzie, on mi strzelił w szyję. Jak ja mogę oddychać? Nie rozumiem. Ale znowu mi się, kurde, zacięła gla. O, <laughs> no ja cię chodzę ze strzałami w plecach. No, glo, nie zacina się. O, zombie, zombie snakiel. A, zabijmy go. Ała, kurde, szybki jest. No i zombie snakiel nam daje akurat ciasteczko, co jest bardzo fajne. Jak nie mam, o nie mam. Mhm. No, trochę się pobijemy, więc nie, więc to aż tak nudnawy odcinek to nie jest. Matko jedyna, tylko czemu to musi tak... O nie, zombie! Ten, ten zombie, tego zombiaka ja najbardziej. No chodź, zabiję cię. Zombie Creeper, nie! Okej, nie wybuchł. Mio- Zombie Creeper nam daje T N T. Zapamiętać. Na pewno zapamiętam, jak, jak yy, nagrywam, no. Jezu, ale ja się tak denerwuję. Jak tu są same kurde creepery, zombie creepery, to kurde mogą mi wysadzić mieszkanie. A ja kurde... O, zombie Herobrine. Spróbujmy go zabić.
O, tam jest bliżej. Widzicie, jaki skubaniec jest szybki. Zniknął aż. Chodź, zombie Minel. Ała, zombie King i zombie Minel mnie biją. Zombie King i zombie Minel. Ała. Ała, jeszcze od tylca biją. Aleluja, ksiądz się buja. Aj, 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 mało H P. Matko jedyna. Szybko wszystko wziąć. A! A! No byłem blisko śmierci.